Smutek jest taką emocją, która cieszy się najgorszą sławą. Każdy z nas, jakby tylko mógł, pozbyłby się uczucia smutku i generalnie w życiu staramy się jednak unikać bólu, ponieważ smutek właśnie z tym bólem nam się kojarzy. I w tym wideo chciałabym opowiedzieć Ci o trzech rodzajach smutku, ponieważ jest jeden, którego jesteśmy w stanie się pozbyć, a są dwa, które tak naprawdę bardzo nam służą i sprawiają, że więcej mamy przestrzeni na doświadczanie nowych rzeczy, otwierają przed nami nowe horyzonty i sprawiają, że ciało jest w stanie wiele odpuścić. I jeżeli poznasz te trzy rodzaje smutku, to będziesz w stanie w tym momencie, kiedy będziesz go doświadczała, określić, czy to jest smutek, który mi służy, czy to jest smutek, który mogę wyeliminować ze swojego życia. Nazywam się Anna Wisłowska i na co dzień pomagam kobietom, które były ofiarami przemocy emocjonalnej, odzyskać same siebie i tworzyć życie w zgodzie z wartościami, które są dla nich ważne. Powracając do smutku. Pierwszy rodzaj smutku, który akurat nam służy, jest to smutek związany z transformacją. I ta transformacja może dotyczyć zarówno naszych stanów wewnętrznych, jak i tego, co przychodzi do nas z zewnątrz. Jeżeli na przykład uświadamiamy sobie poprzez pracę swoją wewnętrzną, że byłyśmy przez lata tłamszone, że nie mówiłyśmy o własnych potrzebach, a jeżeli o nich mówiłyśmy, to byłyśmy surowo karane. Czy to milczeniem drugiej osoby, czy odrzuceniem, czy krytyką. I ciało tak naprawdę zapamiętuje sobie emocje, ponieważ uwalnianie smutku jest potrzebne ciału, a nie nam jako duszy czy nieskończonemu istnieniu. To ciało potrzebuje uwolnić z siebie tą całą energię, która zastygła w związku z jakimś wydarzeniem. I jeżeli przechodzimy właśnie taką transformację wewnętrzną, zaczynamy postrzegać rzeczywistość inaczej, zaczynamy siebie widzieć inaczej, otwieramy się na nowe możliwości, to na początku może pojawić się w nas właśnie fala smutku. I bardzo często przejawia się to w ten sposób, że po prostu mamy nagłe takie uczucie, że tak jakby łzy nie chciały przestać płynąć. Czy w tym momencie położymy się na kanapie, czy położymy się na podłodze i zaczniemy wyć jak szalone, to to są te uczucia, które potrzebują być uwolnione z ciała, ponieważ mają związek typowo z transformacją i są czymś, co tą transformację żywi. Czyli bardzo zachęcam Cię do tego, żebyś patrzyła na swój smutek związany z tym, że coś w sobie przemieniłaś, coś zobaczyłaś, czegoś nowego doświadczasz, jako na podlewanie nowych możliwości. Czyli że te łzy potrzebne Ci są, żebyś mogła się później wznieść i wzrastać w związku z tym, czego się dowiedziałaś na swój własny temat.
Jest też transformacja związana z sytuacją zewnętrzną, czyli na przykład zmieniamy miejsce pobytu, zmieniamy pracę, czy następuje jakaś zmiana, której w życiu nie planowałyśmy. To w tym momencie potrzebujemy opłakać i uwolnić tą energię żalu, która się pojawiła, że coś w moim życiu się zmienia, na co możliwe, że nie byłam gotowa i potrzebuję to wszystko w sobie ugruntować. Kolejny rodzaj smutku to jest smutek związany z moją interpretacją sytuacji. Czyli jeżeli na przykład chcę coś zrobić nowego w życiu, a mam taki obraz samej siebie, że nie jestem wystarczająco dobra, nie wiem za dużo, popełniłam różne błędy i trzymam się tej historii, która tak naprawdę blokuje mnie na nowe doświadczenia, to jest to smutek, który ja sobie sama tworzę. Ponieważ nie oceniam sytuacji z perspektywy tego, jak ona faktycznie wygląda. Czyli patrzę na przykład na swoje konto i stwierdzam, aktualnie na tym koncie jest tyle i tyle, jak mogę stworzyć więcej pieniędzy? Teraz jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale wybieram to zrobić. Czyli to jest interpretacja w tym momencie, moja opowieść, która daje mi szansę na to, że ja mogę coś zmienić. Natomiast jeżeli ja sobie powiem, że to już jest stracona sytuacja, jestem w ogóle w strasznym momencie i nic mi się nie uda, to to powoduje natłok tych emocji, które nie są smutkiem naturalnym, tylko są smutkiem związanym z tym, co ja sobie opowiadam na temat mojej sytuacji. Jeżeli z kimś się rozstajemy i sobie mówimy, już nigdy nikogo nie spotkam takiego, już nigdy nie będę szczęśliwa, nie wiem, jestem za stara, nie ma takich facetów, jakich szukam, czy nie ma takich kobiet, jakich szukam. To jest opowieść, która powoduje w nas smutek. I to jest coś, co jesteśmy w stanie zmienić poprzez właśnie przyjrzenie się temu, co ja do siebie mówię. Czy to, co do siebie mówię, mnie wzmacnia, czy to, co do siebie mówię, mnie ogranicza. Bo jeżeli masz się czegoś nauczyć i sobie powiesz, no ja tego nie wiem, jestem beznadziejna, to to ciebie blokuje i powoduje, że im więcej takich masz osądów na swój temat, tym więcej smutku doświadczasz. Natomiast jeżeli sobie powiesz, okej, teraz tego nie wiem, ale mogę się tego nauczyć. Albo jeszcze tego nie wiem. Jeszcze nie mam tej wymarzonej pracy. Jeszcze nie poznałam tego partnera. Bardzo prosty trik słowny, który powoduje, że jeżeli będziemy sobie wystarczająco długo to powtarzać, to zaczniemy dostrzegać te możliwości, ponieważ nasz mózg będzie ukierunkowany na to i nasza intuicja również wie w tym momencie, że my stoimy za tym sterem, my sobie nie dokładamy bólu, nie mamy tego smutku, tak, wywołanego naszą interpretacją, tylko skupiamy się na tym, nazywamy rzeczy oczywiście po imieniu, ta sytuacja jest dla mnie trudna, ale co jest jeszcze przede mną? Co mogę wybrać, czego nie brałam pod uwagę?
I jest jeszcze trzeci rodzaj smutku, który jest naturalną reakcją żalu. Jeżeli ktoś odchodzi z naszego życia, umiera, jeżeli umierają nasze marzenia, w takim sensie, że zainwestowałyśmy w coś mnóstwo energii. Bardzo często tak się dzieje, jeśli chodzi, nie wiem, o relacje, czy jeśli chodzi o jakiś plan biznesowy, że zainwestowałyśmy całą energię w związek, zainwestowałyśmy mnóstwo energii w nasz biznes, a się okazuje, że musimy go zamknąć. Że relacja na przykład trwała krócej, niż byśmy chciały, żeby trwała. Przyjaźń, okazało się, że to, co zainwestowałyśmy w tej przyjaźni, chodzi o jakby te nasze aspekty emocjonalne, to jak się zaangażowałyśmy, jak się otworzyłyśmy i na przykład ta osoba później okaże się niegodna zaufania, bo ludzi poznajemy w czasie, to możemy doświadczać właśnie takiego naturalnego żalu po utracie złudzeń również. Po utracie tego, że coś już w moim życiu nie będzie takie samo. Tej osoby już w moim życiu nie będzie, czy tego biznesu akurat nie będzie, więc potrzebujemy naturalnie przeżyć swój żal. To jest tak jak dzieci. Coś się wydarzy, przeżywają swój żal, a potem się uśmiechają. I tutaj my jesteśmy w stanie połączyć, bardzo często się dzieje tak, że my nie dajemy sobie przeżyć tego naturalnego żalu, tylko zaczynamy wchodzić w opowieść na temat naszej sytuacji, dołując siebie jeszcze bardziej totalnie. Czyli przechodzimy ze smutku naturalnego, który jest tym żalem, wchodzimy w smutek, który sobie już wymyślamy poprzez naszą opowieść, czyli dokładamy, tak jakbyśmy się dźgały po ciele, ponieważ to ciało doświadcza smutku i to przez ciało właśnie ten smutek przechodzi. I jeżeli będziesz obserwowała tak naprawdę samą siebie, swoje doświadczenia, to bardzo polecam Ci, żebyś przyjrzała się właśnie tym trzem rodzajom smutku. Smutek związany z transformacją wewnętrzną lub zewnętrzną, smutek związany z moją interpretacją sytuacji i smutek, który jest po prostu żalem po stracie. I jeżeli już stwierdzisz, że na przykład jest to transformacja lub żal po stracie, to pozwól sobie te emocje przepuścić, bo my często chcemy tak naprawdę pozbyć się tego. Stwierdzamy, że to jest niewłaściwe, to jest niedobre. Natomiast jeżeli sobie powiem, po prostu moje ciało potrzebuje to uwolnić. To wszystko jest w moim ciele i to ono potrzebuje puścić tą energię. To ono potrzebuje oczyścić się. I jeżeli dam sobie na to przestrzeń, to w tym momencie szybciej jestem w stanie powrócić.
Nieraz jak rozmawiam z moimi klientkami, to zachęcam je do tego, że jeżeli czują w sobie właśnie emocje smutku, to nawet jakby żeby szły za tym, nawet jeżeli miałyby przez godzinę płakać, ale bez opowieści, tak? Czyli bez tego smutku, który sobie dodatkowo tworzymy. I po godzinie, słuchajcie, nieraz jest tak, że po godzinie takiego płaczu, uwalniania, okazuje się, że po prostu bierzemy głęboki oddech i zaczynamy postrzegać swoją sytuację lepiej, mamy więcej energii, więcej nam się chce, tak? Ponieważ smutek, który jest zatrzymany, to jest energia, której nie wykorzystujemy, a możemy ją wykorzystać twórczo na rozwiązanie różnych sytuacji, które są w naszym życiu, na rozwiązanie tych problemów. Zachęcam Cię do tego, żebyś poobserwowała, czego doświadczasz, czym jest ten smutek i pamiętała, że warto jest wykorzystywać łzy do tego, żeby podlewać swoje własne marzenia, czyli jeżeli doświadczasz transformacji czy też naturalnego żalu, to jak najbardziej jest to coś, co będzie Tobie służyło na przyszłość. Bardzo Ci dziękuję i oczywiście do zobaczenia w kolejnym wideo.